Oto jak możemy zmienić tapetę w POCO X siedem Pro. Aby skorzystać ze standardowych tapet, możemy wejść w ustawienia. Następnie w ustawieniach szukamy personalizacji i wybieramy to. Po czym jeżeli zejdziemy na dół, to powinniśmy znaleźć kilka tapet, które mamy już zainstalowane od początku naszego urządzenia. Możemy sobie wybrać jakąś ulubioną tapetę, możemy także nacisnąć na więcej po prawej stronie, aby znaleźć jeszcze więcej tych tapet. Możemy także wejść w tapetę online, po czym otworzymy sklep właśnie z tapetami. Większość, jeżeli nie wszystkie te, z tych tapet są za darmo, więc nie powinno być problemu z pozyskaniem ich. Jedyny, jedyną rzeczą, o której raczej warto pamiętać, to to, że prawdopodobnie będziemy musieli założyć sobie konto Xiaomi, aby móc sobie pobrać tę tapetę. Natomiast jest to bardzo proste i wystarczy wykonywać wszystkie kroki, które pokażą się tam na ekranie. Natomiast jeżeli chcemy mm, skorzystać z własnego zdjęcia i ustawić to zdjęcie jako tapetę, to w takim wypadku powinniśmy najpierw udać się do galerii. W galerii możemy sobie wybrać zdjęcie, które chcemy sobie ustawić na tapetę. Ja na przykład wybiorę sobie te. Naciskamy na trzy kropki w prawym dolnym rogu i wybieramy ustaw jako tapetę. Oczywiście najpierw pokaże nam się ekran blokady. Tutaj również możemy sobie go ustawić. Naciskamy zastosuj. Aha, jeżeli naciśniemy palcem, to możemy sobie właśnie przełączyć na ekran główny i wtedy mamy podgląd, jak to będzie wyglądać. Możemy oczywiście sobie dostosować jeszcze tapetę, możemy sobie ją przesunąć. Możemy nałożyć jakiś efekt, jak na przykład przewijanie tapety. I kiedy już jesteśmy gotowi, kiedy jesteśmy zadowoleni z naszej tapety, to naciskamy zastosuj w prawym górnym rogu. Następnie możemy wybrać, gdzie chcemy zastosować. Możemy zastosować, zastosować na ekran blokady, ekran główny, bądź na jednym i na drugim. Ja wybiorę sobie ekran główny. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.